Co ty robisz mi?
Ech, o, i taki oto los zgotował mąż swojej własnej pierwszej żonie. No cóż, i to wcale nie z powodu rocznicy ślubu, ale dlatego, że właśnie jest tą pierwszą, która wiele zniosła, bardzo kochała i to jest wspaniałe. O. Cóż bym mógł jej dać? No, pewnie trochę mógłbym, ale dzisiaj mogę dać jej trochę piasku, ciepła, słońca, radości, uśmiechu, gorącą kawę na plaży
O,
i czułości.
nigdy do mnie nie będziesz pierwsza.
I mam nadzieję, że ta muszelka stanie się dla niej troszkę jaśniejsza, a świat będzie bogatszy o kilka uśmiechów i kilka drgnień serca, może nawet ludzi, którzy to obejrzą.
Pierwsza, pierwsza. Sadek. Co ty robisz mi zdjęcie?
Dobrego dnia wszystkim.